A ze mną już jest mój pierwszy gość, Agata Szwajorek. Witam Cię bardzo serdecznie. Oraz nasza dzisiejsza modelka.
Dobry wieczór.
Witam Cię również. Dzisiaj będziemy przygotowywać makijaż andrzejkowy. Wobec tego, co nam jest potrzebne do tego makijażu?
Yy, zacznijmy od tego, że każdy makijaż najlepiej zacząć od demakijażu przede wszystkim, tak paradoksalnie. Yy, czyli co już tutaj wykonałam, twarz oczyszczamy, oczyszczona, tak.
Mhm. Czyli cera musi być oczyszczona. Mhm.
Mleczko, potem tonik i za chwilę będzie krem.
Czego używamy? Tutaj widzę, że masz nie mleczko, a...
Yy, mleczko mam tutaj, tonik tutaj, to jest akurat krem nawilżający, yy, który też za chwilę nałożę.
Aha, tutaj jest mleczko, tak jest. Mhm.
Yy, I później oczywiście potrzebny jest podkład, puder, róż, yy, różnokolorowe cienie, szaleństwo.
Mhm. No i właśnie, kolory. Ja teraz słyszałam, że najmodniejszy jest fiolet. Czy Ty się z tym zgodzisz? Widzę, że Twoja paleta jest bardzo bogata, jeśli chodzi o kolory.
No tak się staram, żeby mieć duży wybór. No w tym sezonie akurat najmodniejsze, fiolet był jeszcze tak pod koniec lata, teraz wchodzą bardziej barwy jesienne, czyli na przykład taki miedziany, zielony, tutaj z takiej palety granat.
Mhm. Mhm. Czyli jak najbardziej kolorowe oko.
No i oczywiście, tak, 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 i oczywiście jak zawsze jesienne złoto.
Ach, złoto, oczywiście, że tak. Widzę i spoglądam z zazdrością na Twoje oko, jak fajnie wygląda, jakie jest kolorowe. Jak długo Tobie, już profesjonalistce, zajmuje taki makijaż właśnie?
No przede wszystkim malowanie jest dla mnie ogromną przyjemnością, więc staram się to robić jak najdłużej, ale <laughs> rano, wiadomo, każdy się spieszy, więc staram się piętnaście dwadzieścia minut.
Czyli taki efekt musi, możemy uzyskać nawet w piętnaście minut.
No, przy odrobinie treningu to zdecydowanie.
Wow, no to super. Co dzisiaj powstanie, jeśli chodzi o naszego gościa, naszą modelkę?
No dzisiaj wykonamy yy, w związku z nadchodzącymi Andrzejkami yy, makijaż andrzejkowy, czyli taki bardziej wieczorowy, yy, ozdobny, błyszczący.
Mhm. No więc właśnie, ja wiem, że podczas Andrzejek możemy sobie pozwolić na nieco więcej niż na co dzień. Możemy troszkę zaszaleć z tym makijażem, właśnie żeby się wyróżniać na tle innych pań w tłumie. Czy na przykład brokat, różne ozdoby, dodatki, akcesoria, czy to jest nadal na topie, czy już passé?
Szczerze mówiąc, teraz brokat nie jest zbyt modny, ale no, zawsze bardziej, myślę, sylwestrowo jest przydatny.
Mhm.
Na Andrzejki polecam bardziej takie typowo wieczorowe makijaże, nie takie, nie tak błyszczące może, ale takie podkreślające mocno oko.
Mhm. A co jeśli chodzi o smoky eyes na przykład? Czy to też możemy wybrać, jeśli chodzi o andrzejkową imprezę?
Na pewno, smoky eyes nigdy nie wychodzi z mody.
Mhm. I smoky eyes już bez koloru. Czy możemy jeszcze sobie tam troszeczkę poszaleć, dodać jakiegoś koloru?
Teraz właśnie są też modne różne wersje smoky eyes typu w fiolecie, czy w zieleni, czy w granacie właśnie.
Mhm.
Ale takie klasyczne to na pewno nigdy nie wyjdzie z mody i będzie zawsze takim, no, można powiedzieć, bezpiecznym makijażem.
Mhm. Powiedz mi tak, bo nasi telewidzowie będą mogli zobaczyć potem efekt końcowy Twojej pracy. Wobec tego tak krok po kroku, od czego będziesz zaczynać? Wiemy już, że oczywiście podstawa to jest demakijaż, cera musi być oczyszczona. Co potem?
Potem mam tutaj już przygotowany podkład.
Jak farbki. Jeszcze pędzelka nam brakuje.
Tak, tak, tak. Bo na takiej paletce jest po prostu wygodnie wykonać te, taki makijaż.
Tutaj mamy puder, bo to jest sypki puder.
Tak, to jest już przygotowany puder.
Mhm.
Taki klasyczny, matujący, sypki. E, możemy użyć oczywiście pudru w kamieniu, bo no, przeciętnie w domu zazwyczaj właśnie mamy puder w kamieniu, który jest no, wygodniejszy w użyciu.
Mhm.
E, ja jako wizażysta używam właśnie sypkiego. E,
A w momencie, kiedy nakładamy fluid, to czy używamy tej gąbeczki? Czego używasz? Czy właściwie pędzelka?
e, ja, uży-, ja używam gąbeczki.
Mhm.
Niektórzy wizażyści używają pędzelka, ale w domu polecam paluszki.
Mhm. Czyli paluszek jak najbardziej sprawdzona metoda.
Tak. I co warto podkreślić, podkład nakładamy również na powieki, na oczy.
Mhm. Na usta?
Na usta też możemy, jeśli chcemy je sobie, że tak powiem, narysować od nowa, powiększyć na przykład, ale niekoniecznie, bo to troszeczkę jednak może puder szczególnie wysuszać.
Mhm. Mam jeszcze jedno pytanie, skoro już jesteśmy właśnie czy przy podkładzie. Wiem, że wiele pań, no niestety, popełnia ten błąd, że tylko i wyłącznie ten podkład jest na naszej twarzy, a w momencie, kiedy już chodzi o szyję, to jednak ten podkład tam się nie pojawia. Powinien się pojawić, czy nie powinien się pojawić? Jak to wygląda?
No jeżeli mamy idealnie dobrany podkład, co się jednak rzadko zdarza, no to wystarczy go nałożyć na samej twarzy, ale jednak zawsze bezpiecznie go sobie nieco rozetrzeć.
Żeby nie było tej granicy, prawda?
Tak, ale nawet nie jakąś grubą warstwą, tylko lekko granicę rozetrzeć po prostu nawet palcem, właśnie, żeby, żeby nie była tak widoczna.
Mhm, dobrze, czyli podkład, co dalej?
Po podkładzie oczywiście puder i tak samo najważniejsze, żeby puder był też na powiekach, bo to jest podstawa, żeby cienie się trzymały całą noc i wytrzymały gorące imprezy.
Mhm. Mhm. Tak jest, na tym nam zależy. Dobrze, mamy puder. Puder oczywiście nanosimy tutaj pędzelkiem.
Pędzelkiem lub możemy też gąbeczką, jeżeli yy, wklepiemy go gąbką, będzie nieco trwalszy niż yy, po pędzlu.
Czyli nawet bardziej skłaniamy się ku gąbeczce.
Mhm.
Dobra, super. Co dalej? Zajmujemy się wtedy okiem, ustami. W ogóle chciałam się tak zapytać, czy jeśli chodzi o ten makijaż andrzejkowy, to powinniśmy skupić się bardziej na oku, czy właśnie na ustach? Co bardziej wyeksponować?
Yy, Ja osobiście jestem zwolenniczką eksponowania oczu, a aczkolwiek możemy eksponować to, w czym się lepiej czujemy. Niektóre panie wolą pomalować mocniej usta, inne oczy, a jeszcze inne i to, i to.
Mhm.
Więc tak naprawdę to zależy od, od nas samych, jak się czujemy w taki, jak się czujemy.
Nasza inwencja, jak się czujemy tego wieczoru?
Grunt, żeby się dobrze czuć w takim makijażu.
Co wybieramy, jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż oka naszej modelki?
Dzisiaj zrobimy sobie taki bardzo kolorowy makijaż, bo znajdzie się w nim granat. Właśnie ten miedziany, czyli wszystkie modne kolory i odrobina złota.
Super.
Tak, żeby wykorzystać to, co jest właśnie teraz na topie.
Mhm. W takim razie dziękujemy bardzo i zapraszamy teraz, moi drodzy, na krótką przerwę muzyczną.